No piękny patos, piękny. A teraz przestańcie sobie salutować, właźcie do pralki i zapnijcie paski. Klinowe, od bębna. Gotowi? Wybieram program K jak kosmos. 60 stopni to kąt nachylenia. Uwaga! Powodzenia! Oż kurcze pieczone. Zapomniałem wyłączyć program prania wstępnego.
Lecimy!
Za późno. Nie szkodzi. Dadzą radę.
No nie wierzę. Kogut nie wyłączył prania wstępnego. Przynajmniej dodał płynu Coca-Colino. Moje futerko nigdy nie było takie mięciutkie. No, dotknij. Tak, tak, widzę ich. Za nimi! Poruszamy się w kółko? Mnie się wydaje, że lecimy prosto.